Witamy Państwa w naszym obejściu. Mieszkamy w Szerzynach już ponad pięćdziesiąt lat. Nasze nazwisko jest Małek, Adolf Małek Sylwestra. Nasze hobby wicie wieńcy dożynkowych, wieńcy, które pierwsze uczestniczą piętnastego sierpnia w kościele na Matki Boskiej Zielnej, a później uczestniczymy w dożynkach.
My wykonujemy wieńce tradycyjne. Wieńce tradycyjne mają to do siebie, że muszą być z materiałów naturalnych, drewno, no i zboża, i jak również to, co się w gospodarstwie urodzi.
Na tradycyjny wieniec właśnie składa się tak. Przede wszystkim patyki leszczynowe muszą być, bo one są giętkie, uginają się nam bardzo fajnie. Musi być tak, zboże, kilka gatunków zbóż.
Plastyczne.
Na przykład ja używam zboże pszenicę, pszenicę wąsatkę, pszenżyto, żyto, owies, pszenicę orkiszową, chociaż pszenicę orkiszową dopiero od paru lat, ponieważ tutaj nikt nie siał tego, nie uprawiał nikt, także dopiero orkisz używamy niedawno.
Nie dam. Nie uprawiał.
A oprócz tego no to jeszcze len, proso, czarnuszka, no i zioła, wszystkie zioła.
Jeśli chodzi o przygotowanie, samo przygotowanie materiałów do wicia wieńca, to należy o tym myśleć już w okresie zimy, bo w tym okresie zbieram patyki leszczynowe, które będą się nadawały na obłonki, na konstrukcję do wieńca. Następnie na wcześnie wiosną siejemy czarnuszkę, len, proso, których normalnie się nie sieje w większej ilości, a my musimy ten materiał przygotować taką ilość, jaka nam będzie potrzebna do, do określonej wielkości wieńca. Następnie, jeśli przychodzi, już przychodzi okres yy, czerwiec, należy przygotować konstrukcję, a w okresie już bezpośrednio przed żniwami, to znaczy koniec czerwca, początek lipca, zbieramy określone gatunki zbóż i ziół.
Mamy tu przykład, jak to zboże trzeba przetrzymać do tego wieńca. Zboże to zbieramy, ono jest jeszcze nie całkiem dojrzałe. Później wiążę takie wiązeczki i wieszam tu właśnie w tym pomieszczeniu. Ono mi wysycha i staje się takie sztywne, gotowe do wieńca.
Ja się zajmuję przygotowaniem konstrukcji wieńca jako takiego i zbieram materiały określone, natomiast żona zajmuje się projektowaniem i wykonywaniem już bezpośrednio tego wieńca.
Nasze wieńce mają różne kształty. Mają kształty stożkowe, Kształt kopulasty, kształt korony. Korony mogą być tak jednopoziomowe, mogą być dwupoziomowe, mogą być trzypoziomowe, także u samej góry można zrobić taką tylko koronę. Takie kształty tych wieńcy wykonywujemy. Wykonuję już dwadzieścia pięć lat te wieńce każdego roku i także w każdym roku jeden wieniec, ale były takie lata, żeśmy robili nawet i dwa dla dzieci, które też uczestniczyły w naszych uroczystościach. Pomysł na wieniec przychodzi mi sam, intuicyjnie. Ta chęć do robienia tego wieńca, pomysły sięgają już lat kilkunastu, jeszcze tradycyjnie od moich dziadków, stryjenków.
Kilkudziesięciu.
Ja jeszcze byłam dzieckiem, to podglądałam, bardzo mi się to podobało. I po prostu zostały mi w myśli już te rodzaje tych wieńców, jak to robić, jak to wygląda, czy jest kopulasty, czy jest stożkowy, właśnie to wszystko mi to utkwiło w, w pamięci i to stosuję do dzisiejszej pory.
A tematyka zależna jest również od tego, jak, jakim danym roku przychodzi uroczystości, bo są różne uroczystości i te uroczystości muszą również mieć, znaleźć odbicie w wykonaniu wieńca. Więc jeśli będą uroczystości, tak jak ostatnio, to y, setna rocznica uzyskania niepodległości, czy, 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 czy inne uroczystości krajowe, czy, czy, czy lokalne, więc do tych uroczystości musimy się dostosować, staramy się dostosować, żeby ten wieniec znalazł odbicie właśnie w, w naszej tematyce i żeby był wykonany do tego, co nas otacza, czym się zajmujemy.
Tradycja jest bardzo ważna przy wykonywaniu wieńca, yy, ponieważ musi być wieniec wykonany starannie, bez, bez, żeby nie było widać sznurka, żeby były te kusie ładnie ułożone, żeby to, to po prostu był estetyczny, estetyczny wygląd tego wieńca.
Elegancja. Nawet ja nieraz za, jestem zaskoczony, jak ten wieniec będzie wyglądał, bo ja tylko zgromadzę materiał, a żona mi każe robić określoną kopułę i to mnie cieszy również, bo to mnie mobilizuje do pewnego stopnia. I to jest fajne, wzajemnie się uzupełniamy, bo po prostu tej pracy jest bardzo dużo przy takim wieńcu.
Żeby rozpocząć pracę przy wieńcu, więc muszę mieć odpowiednie elementy. Przede wszystkim patyki leszczynowe, które się wyginają nam. Na tych patykach zaczynam wicie zboża. Przykładam do patyka zboże takie wiązeczki, owijam po prostu dwa razy i wiążę. O, i ściskamy mocno. Tak. I biorę sobie zboże i dalej. Następne. I też owijam dwa razy i wiążę.
Z tego patyczka, z tego będzie jeden element łuku do wieńca. I sześć, sześć, osiem, zależy jaki chcemy ten wieniec mieć.
Takich elementów może być sześć, osiem, wielkość wieńca.
Te, w tej chwili oplatam jęczmieniem, długim jęczmieniem i do którego mogę dołożyć jeszcze kwiatuszki do środka, żeby upiększyć ten element. Proszę mi uciąć kawałek sznurka. Sznurek jest bardzo dłuższy, kochanie. Sznurek jest bardzo wa- ważny, ponieważ no, on musi, musimy ścis- ścisnąć po prostu to zboże, żeby, żeby po prostu się to trzymało wszystko.
I nie paździerzyć się, nie rozsypywać się, nie, nie urywać się.
Najlepszym sznurkiem jest sznurek konopny, lniany. On jest silny, albo konopie, albo len.
Albo konopie, albo len.
Teraz przykładam do patyczka kilkanaście tych kusi i wiążę. Musi być mocno związane, żeby nam się to nie wysmykło z tego sznurka. Jęczmień jest bardzo ładny, ale jest bardzo
Ciężki w pracy.
ciężki w pracy. Łamie się. Trzeba bardzo delikatnie z nim się obchodzić.
Kruszy się. Musi się uformować koronę powstałą z jęczmienia zimowego czy jarego, musi się odpowiednio uformować, dlatego że jęczmień, yy, te wąsy się łamią i później traci to na wyglądzie. Korona jako we wieńcu istnieje taki element szczytowy, więc yy, on jest jak gdyby zasklepieniem całości wieńca, yy, całej tej konstrukcji i zależnie właśnie od wielkości wieńca i ta korona też jest, jej wielkość proporcjonalna, określona mniejsza, żeby ustroiła ten wieniec.
Można tam na koronie zrobić krzyż, można zrobić różną taką, taką kopułę z ziół piękną. Także no zależy, zależy co kto sobie umyśli.
Z ziół, z kwiatów.
W tej chwili układam troszeczkę len, ponieważ on bardzo ładnie wygląda. Len ma swoją urodę. Po prostu on jest zawsze ładny taki. Do tej pory zrobiłam jeden element, znaczy część elementu, który jest y, częścią wieńca. Jest to w, po prostu w, na patyczku leszczynowym i gdy go uwiję w całości, w ten czas włączamy go do wieńca ogólnego. Każdy element wieńca, każdy pręt może być uwity z innego zboża. Tu dam y, jęczmień, len, no i suszki. To jest jedno znamię wieńca. A takich znamion przychodzi sześć sztuk w koło wieńca. Sześć, zależy jaki chcemy wieniec robić, żeby był po prostu zagęszczony, żeby był po prostu piękny. To jest wieniec z czterech ramion się składa i z podstawy.
Jedno ramię jest wykonane z pszenicy białej, to jest pszenżyto, pszenica biała i znowuż będzie, mam tu element uwity też z, z pszenżyta. I to będzie wszystko razem połączone. Więc jest to wieniec, który niesie go jedna uczestniczka grupy wieńcowej, a która jest wyróżniona, że jako jest najlepsza i w gospodarstwie, i doceniona po prostu. I ona niesie ten, na samym przodzie grupy dożynkowej niesie właśnie ten wieniec, taki mały. W tej chwili staram się troszeczkę udekorować ten wieniec. To jest kwiatuszek, suszek, który nam bardzo też przystraja wieniec i przywiązujemy do ramienia tego wieńca. Także to ramię może przystroimy suszkami. Myślę, że dołożymy tych czerwonych, bo one ładnie będą wyglądać. To jest wiciokrzew, się nazywa. Teraz przywiązuję tutaj do wierzchołka ten bukszpan zielony, żeby to po prostu jakoś zakończyć. Jeszcze może przyłożymy troszeczkę ziół na wierzch do kopułki. To jest nawłoć. Teraz będziemy przywiązywać wstążeczki, które są właśnie symbolem spuszczającym sobie, pięknie fruwającym. Tradycyjnie. Wieniec możemy jeszcze dekorować ciasteczkami, które mam w tej chwili. I przywiązujemy go u szczytu, u górnej części wieńca, żeby one po prostu tak były w różnej pozycji, bo jedne mogą być dłuższe, drugie mogą być krótsze. Jedno ciasteczko, możemy z drugiej strony drugie ciasteczko przyłożyć, inne troszkę. I przede wszystkim chlebek. Pieczony chlebek taki z czarnuszką. To też czarnuszkę sieję, to mam swoją, także chlebek też taki okrągły wkładamy do środka wieńca, a jeżeli nie ma miejsca, to mamy taką specjalną podstawę, która stoi przy wieńcu i na tym, na tej podstawie jest ten chlebek właśnie. Przywiązujemy w tej chwili do podstawy jeszcze gałązkę plonu maliny, tak żeby przyozdobić po prostu i żeby wszystko było w tym wieńcu. Wieniec się powinien składać właśnie i z, nie tylko ze zbóż, ale i z ziół, z kwiatów i z wszelkiego rodzaju właśnie plonów naszych.
Na naszym stole mamy mały wieniec, który jest wierzchołkiem dużego wieńca. Najwięcej właśnie się ustraja tą kopułę. Przywiązuje się dużo kwiatów, ziół, żeby było po prostu kolorowo, pięknie.
Ten wieniec jest podsumowaniem całorocznej pracy rolnika i podsumowaniem żniw obecnego roku. Po wykonaniu wieńca zespół ludzi składający się z, z dziesięciu par jedzie do kościoła. Kiedyś jeździli furmankami. Parą koni zaprzężone, dwie pary koni, wóz drabiniasty i na tym wozie cała delegacja z tym wieńcem jako dowodem wykonania tej pracy całorocznej. Następnie ten wieniec był przenoszony przed ołtarz i tam było jak gdyby poświęcenie, oddanie hołdu tej pracy, którą została wykonana. Oprócz samego wieńca, do wieńca są przyłączone chlebuś z tegorocznej mąki, jak również owoce naszych pól i sadów. I tutaj właśnie też te owoce są przedstawione i przenoszone przed ołtarz jako dary łaski boskiej właśnie dla podsumowania i dla podziękowania za tegoroczne zbiory.
Niektóre dzieci doceniają bardzo, bardzo się im to podoba. No i trzeba w nich wszczepiać to, że powinno się takie coś robić dla tradycji, bo to tradycja zaginie. No, u nas w Szerzynach jest trzy cztery wieńce w każdym roku, a po innych wsiach mają po jednym wieńcu i to jest tak, że przysiłkami jest nakazane, że ten przysiłek robi w tym roku i to mają problemy, bo nie ma kto iść, nie ma kto zrobi i tak dalej. A u nas się cieszymy z tego powodu, że, że jednak te wieńce są.